Ale ty też wie- wierszyki dobre znasz.
Śpiewa. Tak. Tutaj dawno temu zacząłem pisać, nie? I to wygląda tak. Patrzy się w lustro, swoje odzwierciedlenie, pyta się w tym zawirowanym, zwariowanym świecie, w tej szalonej Polsce, nie? Kim ja w, w końcu jestem, nie? Kim, kim ja jestem? Kto ja jestem? Orzeł biały. Jaki znak mój Polak, człowiek czysty, człowiek chwały, dumny, szczery i wspaniały. A skąd ja jestem? Z mojej swojskiej, naszej polskiej, lechickiej, słowiańskiej ziemi. Ziemi naszej. Orle, czym ta ziemia? Krwią, pamiętajmy, krwią naszych babć i prababć, dziadziusiów naszych krwią i blizną. Dlatego od zawsze, od samego, samego początku była, jest i będzie naszym domem, naszym gniazdem, naszą ojczyzną, naszą ojczyzną, orły. Ole, a kochasz to ty ją? Tak, miłuję szczerze. To w kogo, Orle, w końcu wierzysz? W nas, w ojczyznę naszą, w Polskę naszą, w orłów naszych wierzę. Bóg, honor, ojczyzna. Pozdrowienia dla naszych orłów z górnej półki. Honzo, Pogo, au!